Kto tam?
Karp 08.
Proszę.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Czy śnieg pada, czy nie pada, to dla karpia zawsze biada. Zero gwiazdki, żadna feta, tylko śliska galareta.
Gdy mróz zetnie wody lodem, my musimy trwać pod spodem, a do tego sieci armia chwyta nas i was dokarmia.
Nie ma też nad sobą sądu rybak, co użyje prądu. Czyż nie byłoby etyczniej tak bez prądu, akustycznie?
Proszę pani, proszę panów, nasze życie jest do chrzanu, lecz panowie oraz panie, nie musimy kończyć w chrzanie.
Pisał wszak już Pliniusz starszy, by nie robić z karpi farszy.
I że jeśli chcesz już drąga użyć, użyj go na pstrąga.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Przykro żyć w obrębie granic, w których rybę mają za nic. No to jak to mówią chodu, trzeba spływać.
Z samochodu nie skorzystam, hydroplanem nie pofrunę zgodnie z planem.
Bo bezpieczniej tuż pod wodą, kontentując się przyrodą.
Bez walizki, butów, płaszcza zawsze łatwiej będzie, zwłaszcza
że nie trzeba żadnej wizy, aby wpłynąć do Tamizy.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Big Ben
znudził mnie po prostu,
tak jak widok Tower Mostu.
Ale może przez migrenę.
Zaostrzyłem tak ocenę.
No a dzisiaj, że tak powiem, jestem w siódmym stawie, bowiem
zwykłą rybą hodowlaną, będąc płynę w dal Sekwaną.
Nim noc blasku dzień obedrze, zdążę przyjrzeć się katedrze Notre Dame.
I jeszcze z wody łyknąć okiem na plac Zgody.
Cóż za widok, aż nie wierzę, mieć przed sobą Eiffla wieżę.
Pozazdrości ten i ówrze, byłem także tuż przy Luwrze.
Jeśli miałbym jakieś skargi, to jedynie na ryb targi.
Czemu na tym dziwnym świecie nie my was, lecz wy nas jecie?
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idą święta, idą święta.
Będą jeszcze inne rzeki, aż odnajdę kraj daleki.
Kraj mityczny, gdzie przodkowie żyli sobie tam jak człowiek.
Szanowani w blasku szczęścia i w całości, a nie w częściach.
Z opowieści mego taty wiem, że kraj ów to Karpaty.
A ze wspomnień mojej matki wiem z kolei, że
Karpatki
są przysmakiem tam nektarem słodszym niźli karpic harem.
Choć tu kończy się dziennika treść, to z wiedzy mej wynika,
że na Karpat był na brzeżu tato, nim legł na talerzu.
Lecz ten, co mi tatę spożył, nie za dużo dłużej pożył.
Bo mu tato stanął ością, o czym donieść chce z radością.
Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejszy w całym roczku. Idą święta, idą święta. Krok po kroku, krok po kroczku, najpiękniejsze w całym roczku. Idą święta, idą święta.